Dzień dobry moi mili słuchacze. Witam po, znowu po przerwie, ale wiecie, no, sytuacja się zmienia. E, moi kochani, no zdaję, Centrum wam czyta różnego rodzaju egzaminy, bo się przygotowywuję do wykonywania nowego zawodu, więc mi wybaczcie, ale nauki mam bardzo dużo i nie miałem czasu na spotkanie z wami. Moi kochani, w międzyczasie w tej swojej nauce byłem też na rekolekcjach o uzdrowienie, o uwolnienie i rzecz, która mnie uderzyła. Księża i zakonnicy się szczepią. Oficjalnie. Co ty mi opowiadasz, Ola? Przecież jest. O co ci chodzi? Ola, przerywasz mi, no. Masz ćwiczyć, ćwicz. E, no właśnie, znowu zamieszanie z transmisją. E, wszystko jest ok, moi kochani, ale wracając do tego, co wam chciałem powiedzieć. Ciągle nie rozumiem, gdzie zmierza Kościół. Mówiąc, że to nie szkodzi, że to księża mają kontakt z ludźmi, a gdzie wiara? W to, że są wolni, to, że czynią tak jak Szymon z Lipnicy, młody zakonnik Bernardynów w dwunastym trzynastym wieku, który nie patrząc się na konsekwencje, czy umrze, czy nie, szedł i dawał ostatnie namaszczenie i wiatyk ciężko chorym ludziom na, na dur brzuszny. Porównujemy to wszystko z innymi kataklizmami, a w dziewięćset siedemnastym roku Hiszpanka zabrała ponad pięćdziesiąt milionów ludzi na świecie. A COVID niewiele. Jeszcze dużo tych wyników jest sfingowanych. Natomiast zaczyna zabierać nam się wolność. Bóg nam dał wolność jako ludziom i konstytucja daje nam wolność. A coraz częściej słyszę teksty naukowców, że należy nam tym niezaszczepionym ograniczyć wolność, prowadzić dla nas godzinę policyjną, nie wpuszczać nas do różnych miejsc, że prezydent Poznania czy tam Wałbrzycha się nie spotka z petentem, który jest niezaszczepiony. Więc nie ma wiary.
Tak to wygląda. I teraz, moi kochani, przeczytam wam na początek Psalm czterdziesty czwarty, który jest rzadko czytany w Kościele. O Boże, słyszeliśmy na własne uszy. Nasi ojcowie opowiadali nam o tym, czego kiedyś za ich dni dokonałeś. O tym, jak sam własną ręką wyparłeś ślad inne narody, a ich osadziłeś. Jak inne ludy wygubiłeś bez reszty, a ich rozmnożyłeś. Wzięli tę ziemię nie mieczem, ani siłą własnego ramienia. Pomogła im Twoja prawica i Twoje ramię oraz światłość Twojego oblicza. Albowiem serce Twoje znalazło w nich upodobanie. Ty przecież jesteś moim królem, Boże. Daj tylko rozkaz, a Jakub zwycięży. Dzięki Twej pomocy pokonamy nieprzyjaciół, w imię Twoje zetrzemy wszystkich naszych wrogów. Zaprawdę nie na mój własny łuk liczę i wiem, że nie mój miecz mnie ocali. To Ty nas uwolniłeś z rąk naszych oprawców i hańbą okryłeś tych, co nas nienawidzą. Dlatego codziennie chlubimy się Bogiem i imię Twoje na wieki wysławać, wysławiać będziemy. A Ty nas opuściłeś i okryłeś hańbą i nie wyruszasz już więcej z naszymi wojskami. Sprawiłeś, że uciekamy przed naszymi wrogami, a ci, co nas nienawidzą, zabrali nam wszystko. Wydałeś nas na rzeź jak owce i rozproszyłeś pośród obcych narodów, a Twój własny lud za nic oddałeś, nie spierałeś się nawet o jego cenę. Zezwoliłeś, by wzgardziły nami sąsiednie ludy, by szyderstwo i urągania otaczały nas zewsząd. Inni układają przysłowia o nas, jesteśmy pośmiewiskiem wszystkich narodów. Widzę, jak wciąż mną pogardzają i cały płonę ze wstydu na widok tych, co bluźnią mi i ubliżają, co są mymi wrogami, pastwią się nade mną. I choć to wszystko na nas spadło, nie zapomnieliśmy o Tobie i nie złamaliśmy przymierza. Nie przestaliśmy trwać przy Tobie sercem i nie zeszliśmy ani na krok z Twej, Twojej drogi. Choć rzuciłeś nas bezbronnych pomiędzy szakale i dopuściłeś, ze, że zawisł nad nami cień śmierci. Bo gdybyśmy zapomnieli imienia Boga naszego, a zaczęli wyciągać ręce ku obcym bogom, to czyżby się o tym nie dowiedział Pan Bóg?
Ten, który zna tajniki ludzkiego serca. A tak dla Ciebie co dzień nas mordują. Jesteśmy jak owce na zabicie skazane. Ocknij się tedy, o Panie, racz obudzić się ze snu. Wstań, już nas nie opuszczaj. Czemu ukrywasz nas przed nami swe oblicze? Dlaczego nie chcesz wejrzeć na naszą nędzę i ucisk? Dusze nasze poniżone w prochu, nasze łona przywarły do ziemi. Powstań tedy i pomóż nam i wyzwól nas, jak nas jeszcze miłujesz. Czytam wam, przepraszam, dlatego ten psalm, że Pan Bóg się irytuje. Na nasz naród również. Apostazja, rozpusta w Polsce. To, że ludziom już wystarczy tylko jedzenie, praca i seks, nic więcej. Słabość duszy i modlitwy, brak pokuty i wyparcie się własnej ojczyzny. Przeczytałem wam ten psalm dlatego, żebyście wiedzieli, co się z nami spać, stać może, jak jeszcze bardziej obrazimy Boga. Tak, moi kochani, to jest ten psalm. A teraz przejdźmy do czytania. Czytania dalszej części książki Michała Jeżewskiego, która jest, nie ukrywam, fascynująca. Pamiętacie, że czytaliśmy o filozoficznych założeniach sztuk walki, o ich bałwochwalczych ukłonach. Chyba że uprawiamy kombat, czyli samoobronę lub sport, to wtedy jeszcze jak gdyby strona Kościoła i wiary nic nam o tym nie mówi. Ostatnie, jak gdyby na ten temat słowo i świadectwo wydał ojciec Michał Olszewski, który jest, jak wiecie, założycielem, założycielem Radia Profeto i byłym egzorcystą. Aby nie tworzyć pewnych opinii w oparciu tylko o wypowiedzi strony katolickiej, zasadnym wydaje się przytoczenie słów środowiska praktyków i znawców nie identyfikujących się jednoznacznie z religią chrześcijańską i Kościołem katolickim, które ewidentnie jednak potwierdzają poglądy zawarte w wypowiedziach Chmielewskiego, Olszewskiego, Posadzkiego. Dalekowschodnie sztuki walki dają, rece- dają recepty na osiągnięcie postępu duchowego drogą odpowiednich praktyk. Filozofia narodów Dalekiego Wschodu jest prawie tożsama z praktyką o charakterze religijnym, ekspresją ruchu ciała, aktywnym wyraż- wyrażaniem siebie w danej działalności, pisze Cynarski w jednej z wielu swoich publikacji.
W innej wspomina, że sztuki walki są nośnikiem pewnych idei, pod których wpływem Zachód zainteresował się naturalną medycyną, taką jak akupunktura, ziołolecznictwo czy bioenergoterapia, ćwiczeniami oddechowymi, medytacją zen oraz religiami wschodu. Znaczna część młodzieży uprawiająca dalekowschodnie sztuki walki i sporty walki kojarzy je z religią, kierując swoje zainteresowania w stronę buddyzmu, hinduskiej jogi czy medytacji zen, a fascynacja skutecznością technik walki, wręcz wynikająca z duchowej mocy, zbliża ich do dalekowschodniej mistyki i magii. Swoją refleksję autor podsumowuje słowami: na Zachodzie sądzi się, że joga, zen i wiele innych dyscyplin rozwijających panowanie nad ciałem zakończyło już swoją ewolucję i egzystuje jako archaiczna skamienialina ukazująca nietechnologiczny sposób przystosowania się do środowiska. Dyscypliny te jednak żyją, a ewolucja trwa, także w systemach sztuk walki. Wracając do oceny teologiczno-moralnej poszczególnych kategorii form walki wręcz w aspekcie uprawiania ich przez chrześcijan, należy parę słów powiedzieć o wschodnich tradycyjnych sztukach walki opartych na uniwersalnych wartościach moralnych, takich jak pokora, uprzejmość, szacunek, grzeczność czy pracowitość. Chmielewski uważa, że w tej kategorii nie pojawiają się z reguły elementy bezpośredniej inicjacji w obecną duchowość, lecz poszerzane jest zainteresowanie bogactwem kultury i obyczajów ludzi wschodu. Można powiedzieć, że w tym przypadku sytuacja pokrywa się z tą opisaną powyżej związaną ze sportami walki, ponieważ z biegiem czasu i wraz ze wzrostem poziomu zaawansowania trenujących można mieć miejsce, może mieć miejsce nie tylko pogłębianie teoretycznej wiedzy, ale i praktyczne inicjowanie w, duchow, w duchow, duchowość wschodnią. W zasadzie opinie w tej kwestii Olszewskiego, Chmielewskiego, Posadzkiego są zbieżne i prowadzą do konkluzji, że wszystko zależy od instruktora prowadzącego zajęcia, obranego przez niego systemu wartości oraz jego przekonań religijnych. Omawiając podział systematyczny różnych kategorii sztuk walki, najwięcej uwagi należy poświęcić czwartej grupie, która przejawia charakter ewidentnie inicjacyjny duchowo. Warunek, że mają stać się ich drogą życia. Są to tradycyjne style kung fu, karate do czy ninjitsu oraz aikido. Jak pisze Chmielewski, na powierzchni są skoncentrowane wokół uniwersalnych wartości moralnych, natomiast pod spodem Jest cała masa różnych rytuałów, technik inicjujących w duchowość buddyzmu, taoizmu czy konfucjanizmu. Poprzez pracę z tajemniczą energią chi, medytację zen, a także poprzez otwieranie tak zwanych czakramów, człowiek równocześnie może bezpośrednio otworzyć się na działanie sił demonicznych. Tezę tę potwierdza także Posadzki, pisząc, że często ćwiczenia fizyczne mają za zadanie otworzyć ciało na, konie, na, na kontakt z bliżej nieokreśloną, zewnętrzną wobec człowieka mocą zwaną chi. Tu możliwy jest akt idolatrii. Z czasem człowiek zaczyna tą energią manipulować i wchodzić w kolejne stopnie wtajemniczenia. Wtedy to, zdaniem autora, wraz z głębszym wtajemniczeniem mogą pojawić się zdolności paranormalne, takie jak telepatia lub zdolność leczenia tą samą energią chi. A cała ta energetyczna antropologia jest sprzeczna z chrześcijaństwem oraz naukowym podejściem do rzeczywistości. Duchowość sztuk walki może prowadzić do właściwej pogaństwu idolatrii, nawet w przypadku, kiedy pewne praktyki wykonuje się tylko zewnętrznie. Teologia biblijna i tradycja męczenników nie akceptuje tego rodzaju rozdwojenia, bo męczennicy unikali nawet udawania kultu, gdyż dobrze wiedzieli, że tego rodzaju rozdwojenie byłoby zdradą Chrystusa, a nie tylko złym przykładem czy zgorszeniem. Czym jest owa energia chi? Otóż jest ona fundamentalnym pojęciem dla chińskiej medycyny, alchemii, kosmogonii, ontologii. W dużym skrócie można powiedzieć, że w ludzkim ciele jest ona określana jako normalna lub prawdziwa i dzieli się na przedurodzeniową, czerpaną z chi rodziców, i pourodzeniową, czerpaną z pożywienia i naturalnego powietrza. Mistrz Gu Meishan tak opisuje ową energię. Chi jest swego rodzaju fluidem krążącym w ciele człowieka. To zarazem życiodajna energia, podstawa zdrowia, źródło siły i wszelakiej mocy, zwłaszcza tej, która znajduje wyraz w wewnętrznych sztukach walki. Chi jest energią życia, paliwem, dzięki któremu ono istnieje. Lewis pisze, że jedną z umiejętności osób praktykujących karate czy kung fu jest umiejętność łamania lub rozłupywania przedmiotów. Do czego potrzebna z punktu widzenia fizyki ogromnej siły. Okazuje się jednak, że adepci omawianych sztuk walki są w stanie uruchomić własną energię chi, która w nich drzemie, i zebrać niewidzialną siłę o wielkiej mocy, która pozwala im dokonywać pewnych spektakularnych wyczynów dla zwykłego człowieka niemożliwych. Autor dodaje, że energia chi jest rozwijana podczas ćwiczeń spotykanych prawie we wszystkich stylach kung fu praktykowanych obecnie, a celem treningu dla niektórych adeptów tradycyjnych sztuk walki staje się wyłącznie jej rozwijanie i wzmacnianie. Pojęcie duchowej mocy chi, a co za tym idzie, cały światopogląd oparty na wizji energetyki stanowi fundament dla wszystkich wymienionych w tej kategorii inicjujących duchowo sztuk walki. W początkowym etapie treningu praca z tą duchową energią polega na umiejętności relaksacji. Następnie prowadzi do wzmocnienia ciała i umysłu, by ten osiągnął całkowity stan zjednoczenia materii i energii. Wtedy pojawia się wewnętrzna energia ki, po której rozbudzeniu człowiek staje się panem, Bogiem swojego życia, dysponującym wieloma nadzwyczajnymi zdolnościami paranormalnymi, okultystycznymi. Jak nie trudno zauważyć, stoi to w jawnej sprzeczności z założeniem religii chrześcijańskiej, a zatem nie można zapomnieć o tym, że choć sztuki walki są niewątpliwie jedną z najlepszych propozycji wszechstronnego doskonalenia ducha i ciała, to zostały jednak stworzone przez mnichów, dla mnichów w klasztorach buddyjskich i taoistycznych, będąc przede wszystkim kwintesencją i najszybszą drogą prowadzącą do oświecenia w religiach Dalekiego Wschodu. Zarówno bowiem buddyzm, taoizm, jak i medytacja zen, stanowiące fundament wschodnich sztuk walki, są ewidentnymi systemami na wskroś panteistyczno-monistycznymi, odrzucającym podstawowe prawdy wiary chrześcijańskiej. Jeden z największych zachodnich mistrzów zen, Roshi Philip Kapleau, podkreśla, że na drodze zen trzeba odrzucić Boga zewnętrznego wobec świata. Pismo Święte, w które trzeba, trzeba ślepo wierzyć, wiarę w indywidualną duszę. Pozbyć się złudzenia, że cudza ofiara może zmazać czyjś grzech, a może, a nasze zbawienie może za nas osiągnąć Zbawiciel. Na tym byśmy dzisiaj skończyli, moi kochani, to czytanie.
Bo jak widzicie, no, ćwiczenie jest w sprzeczności. Powiem wam tak. Byłem adeptem, byłem instruktorem i nazywano mnie mistrzem, jeżeli chodzi o sztuki walki wschodnie, zwłaszcza jak chodzi o kung fu. Ale siedem lat temu to wszystko zostawiłem. Ponieważ lubię ćwiczenia fizyczne, zostawiłem z tego tylko ćwiczenia fizyczne. Nikomu się już nie kłaniam, nie mówię o rozwijaniu żadnej energii. Rozluźniam tylko ciało, ćwiczę ciało i dołączyłem to do elementów tego, co robię zawodowo, czyli do masażu leczniczego zachodniego. I uczę kombatu, uczę samoobrony, tej najprostszej strony, czyli od strony technicznej, jak się obronić w tym zwariowanym, niebezpiecznym świecie. Ale zgadzam się ze wszystkimi wypowiedziami, że ten moment budowania samego siebie, patrzyłem się też na moich kolegów, którzy byli obok mnie. Specjalnie pojechałem kiedyś do klasztoru Shaolin, żeby tam zamieszkać. Jeździłem do Chin, bo to jest manipulacja naszą duszą, bo to jest manipulacja naszym sercem i poprzez manipulację naszym umysłem. Najpierw się relaksujemy, potem chcemy być coraz lepsi. Zaczynamy chorować na jeden z grzechów głównych naszej religii, jakim jest perfekcjonizm. Osiągamy ten perfekcjonizm, pytamy się, co jeszcze mogę osiągnąć. I w ten sposób jesteśmy wkręcani w ten okultyzm. Dlatego też w styczniu dałem na msze przebłagalne przeciwko grzechom okultyzmu. Oprócz pokuty i spowiedzi i zadośćuczynienia, musiałem to zrobić, aby się z tego wszystkiego uwolnić. Czy dzisiaj, jeżeli ktoś mówi do mnie mistrzu, ja reaguję? Nie, nie reaguję, bo jestem tylko trenerem. Jestem lepszy w umiejętnościach fizycznych, w niczym więcej. W umiejętnościach duchowych jestem, jak każdy z nas, najsłabszym grzesznikiem. Mistrz jest za mną na krzyżu. Jezus Chrystus, to jest mistrz. On, Jego Ojciec i Duch Święty. A ponieważ ta sobota i niedziela będzie świętem Ducha Świętego, to chciałbym, żeby ta energia, którą my mamy czerpać jako katolicy, była czerpana z mocy Ducha Świętego, z darów bojaźni Bożej, rady, mądrości, umiejętności, męstwa, pokory, żebyśmy z tego cierpie, czerpali energię dla nas jako katolicy, do tego, by być wojownikami, wojownikami miłości na ziemi Jezusa Chrystusa. Naszą bronią są teraz w tym świecie, który jest opanowany przez złego w różnych formach, jest mówienie do każdego człowieka: nawróćcie się, nawróćcie się. Na stu, których to usłyszy, jeżeli jeden zareaguje i weźmie do serca, idziemy jeden krok do przodu. Zapraszamy ich do Kościoła. Zapraszamy ich do Pana Jezusa. Moi kochani, do usłyszenia już w czwartek. W czwartek was nie opuszczę. Będę z wami, będziemy czytać dalej książkę Michała Jeżewskiego i pójdziemy sobie dalej z psalmami, z psalmami nieznanymi, z psalmami, które odkrywam i z psalmami, które są komentowane przez nikogo innego, jak przez naszego kochanego papieża, przy którym myśmy krzyczeli jako naród, my chcemy Boga, a dzisiaj Go wyrzucamy z własnych serc. Do Psalmu czterdziestego czwartego przeczytam wam na koniec komentarz Jana Pawła Wielkiego. Posłuchajcie. Czemu jesteś zgnębiona, moja duszo, i czemu jęczysz we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze Go nie, nie będę wysławiać, zbawienie mego oblicza i mojego Boga. Znajduje się on z dala od Syjonu, który jako szczególne miejsce obecności Boga oraz kultu wiernych jest punktem odniesienia jego życia. Odczuwa się tam samotność, jesteśmy dzisiaj samotni, spowodowaną pychą, niezrozumieniem, a nawet agresją ze strony przewrotnych. Będziemy atakowani, będziemy samotni, będziemy izolowani, a Bóg będzie czekał i milczał. Jednakże chciałem wam powiedzieć, że w tej samotności, w tym smutku mamy jeszcze bardziej ufać Panu Bogu. Niech każdy kieruje te słowa do siebie, zbawienia swego własnego oblicza. Amen. Lajkujcie, udostępniajcie, kochani, komentujcie i piszcie. Zapraszam wszystkich do słuchania. Pozdrawiam.